Moje serduszko pozdrawia wasze serduszka i witam wszystkich tych, którzy chcą oglądać ten film. Chciałbym zaprosić Was na wspólną modlitwę i medytację, która odbędzie się pierwszego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. Będzie to medytacja z aniołem Serafinem, medytacja otwarcia Księgi Wiedzy, która jest w naszym sercu, otwarcia się na prawdę, otwarcia się na żywą księgę, w której powinniśmy wszyscy czytać i aby to czytanie przełożyło się przez nasz kochany rozum i przełożyło się na świat w postaci miłości, pokoju, zrozumienia, akceptacji, harmonii, spokoju. Istoty anielskie, istoty, które nazwano u nas aniołami, opiekują się światłem, opiekują się wyborem, który prowadzi do światła. Pomagają nam i każdy z nich jest odpowiedzialny za pewną wartość. Kiedy poprosiłem, co mogę przekazać ludziom, usłyszałem, że ten rok będzie rokiem, gdzie ludzie będą uczyli się wiary, ale będą się też uczyli poznawać prawdę, być w spokoju, w harmonii, nie bać się opuszczać swoje lęki, opuszczać swoje blokady. Po prostu będą uczyć się na nowo być z duszą, z materią, ze światem duchowym, istnieć ze wszechświatem i ziemią. I to jest bardzo piękne i w tym momencie do tego, do tej zmiany naszej dołączają wszystkie istoty, które w niej uczestniczą. Anioł Serafin, kiedy pokazał mi się pierwszy raz, jest po prostu aniołem, który trzymał w ręku księgę. Zapytałem się, co to za księga. On powiedział, że jedni potrzebują takiej księgi, księgi wiedzy, a drudzy szukają wiedzy w swoim sercu. I że księga wiedzy może płynąć do rozumu, ale księga wiedzy żywej płynie zawsze do serca. I prawda jest w sercu, natomiast w rozumach jest bardzo dużo, dużo wiedzy, która oparta jest na kłamstwie, na manipulacji. Ludzie nie umieją odróżnić kłamstwa, ponieważ są im podawane cały czas przez tak zwane autorytety, przez media i uważają, że ten świat jest taki, jaki widzą w tych mediach. Niestety okazuje się, że prawdziwy świat jest w ich sercach i tam istnieje prawda, pokój, miłość, szczęście, radość, uśmiech. To właśnie chciał przekazać, abyśmy mogli otworzyć wszyscy swoje serca, aby te nasze serca były taką księgą żywej wiedzy, która jest nam potrzebna do tego, aby zrozumieć współistnienie rozumu, podświadomości, serca, świata rzeczywistego, systemu, wszechświata, ziemi, abyśmy mogli w tym wszystkim pięknie istnieć i to istnienie było oparte na miłości, szczęściu, radości, uśmiechu, aby znikło całe te wypalenie, które jest w ludziach, ta pustka, kiedy po prostu zostają samotni, aby wiecznie, wiecznie byli w radości, w szczęściu, w uśmiechu, aby było w nich światło, do którego tak wielu, wielu dąży. Pokazał mi też, że każdy, każda droga to taki tunel, w którym czasami gaśnie światło, czasami jest bardzo ciemno, a czasami to światło się rozświetla. Na końcu każdego tunelu i tak jest światło, więc w tym momencie to ludzie wybierają długość tunelu i to, czy w nim jest jasno, czy ciemno. Oni Są razem z nami w tym tunelu i starają się po prostu dać nam jakby mapę, <laughs> jak poruszać się po tym tunelu, jak zapalać światło i jak szybko dojść do tego światła. Serafin pokazał mi, kiedy trzymał tą książkę w swoich dłoniach, pokazał mi, mówi, możesz korzystać z tej wiedzy, ale możesz też korzystać z wiedzy, która płynie z twojego serca. I odłożył tą książkę i wyciągnął jakby swoje piękne, białe serce i ono jakby się rozłożyło jak książka i mówi, zobacz, tu jest wiedza potrzebna do życia wszystkich istot we wszystkich wszechświatach i światach. I to wasz wybór, z której wiedzy korzystacie. To było bardzo piękne spotkanie i powiedziałem, że chciałbym przekazać to ludziom. Powiedział, że właśnie idzie miesiąc, w którym dokładnie będzie miesiącem wyboru, że to, co zostało pokazane, ta prawda, która została nam pokazana w marcu, teraz będzie miesiąc wyboru. O tym powiem w innym filmie na temat kwietnia. Natomiast nie zmienia to faktu, że jesteśmy na takim przełomie między tym, co się dzieje po staremu i tym, co wchodzi do nas <laughs> z nowego świata, czyli ta prawda o nas, o tym, jak jest, jaki jest system, jak żyjemy w tym systemie. Każdy z nas próbuje się dowiedzieć, jak to jest naprawdę, no i teraz adekwatnie do tego, co karmi w sobie, taką otrzymuje wiedzę. Jedni karmią tylko rozum, bo uważają, że to rozum rządzi na świecie, no i potem ta wiedza prowadzi do pogubienia, bo rozum zaczyna kalkulować, analizować i gubi się w tym wszystkim. Jest jeszcze jeden ośrodek bardzo ważny, który właśnie separuje prawdę od kłamstwa i to ten środek powoduje, że ludzie rozumieją świat duchowy, wszechświat, zaczynają patrzeć inaczej, widzieć inaczej, a rozum staje się wtedy uzupełnieniem drogi. Tym ośrodkiem czy środkiem jest nasze kochane serce. I to chciał nam pokazać Serafin, że właśnie tam, w tej otwartej księdze, żywej księdze, wszystko zostaje zapamiętane. Bardzo pięknie potem pokazał mi, że kiedy następuje na przykład przeszczep serca, powiedzmy, że jest to dla lekarzy pompka, to <laughs> okazuje się, że przeszczepiają również pamięć tych istot, które, od których pobierali to serduszko. I istota, która ma nowe serce, zachowuje się inaczej. Okazuje się, że nawet zwracają wspomnienia poprzedniej istoty. Pamięć komórkowa jakby jest udowodniona, jest ona we wszystkich nas, w każdym elemencie naszego ciała, czyli te, każdy element naszego ciała stanowi taką księgę. Natomiast księga serca jest odpowiedzialna za to, abyśmy uwolnili się od naszych blokad, strachu, lęków, abyśmy mogli spokojnie, pięknie być w szczęściu, radości, pokoju, miłości. Kiedy zapytałem go, jak przekazać to ludziom, powiedział, każdy z was chce być w szczęściu, radości, być Iść w stronę światła lub być tym światłem na ziemi. I każdy z Was uczy się od nowa bycia w tym świetle, bycia w duchu, w materii, w rozumie, w sercu. Jakby jest to nauka, którą, która została zatracona i teraz ludzie od nowa, od nowa uczą się, tak, tego wszystkiego. Czyli wielu z Was zaczyna medytować, zaczyna dbać o swoje zdrowie, zaczyna, zaczyna szukać informacji adekwatnych do zmiany na ziemi. Te informacje mają w sobie prawdę i kłamstwo. I tutaj odseparowanie jednego i drugiego jest bardzo trudne. Właśnie na tym polega otwarcie Księgi Serca, abyście umieli to odseparować, odrzucili kłamstwo, które was straszą, które się nie wydarzą, a zostawili tylko prawdę, która was da wam rozkwit i która da wam spokój, harmonię, miłość. I to dokładnie chciał pokazać. To będziemy się chcieli starać Wam przekazać, aby Wasze serca, rozumy były idealnie połączone i aby informacje, które spływają do ludzi, właśnie były informacjami, w których oni wyciągną prawdę, która ich rozświetli, a odrzucą wszelkie kłamstwa, które będzie miało budzić w nich strach i lęki. Właśnie anioł Serafin zajmuje się <laughs> takim, takim doświadczeniem, czyli patrzy, kto i jak nabiera wiedzy do siebie, kto i jak tą wiedzą dysponuje, czy ona budzi lęk i strach, czy ona budzi wiarę, daje siłę. No i oczywiście, jeżeli widzi, że ta osoba ma, napełnia swoją wiedzę, swoje serce, swój rozum wiedzą, która nie do końca mu służy, to wtedy stara się naprowadzić Was na prawdę, na to, abyście zwrócili uwagę na to, co, czego słuchacie, w co wierzycie. Natomiast w momencie, kiedy prowadzi to do szczęścia, radości, uśmiechu, jakby wtedy odchodzi na, na bok, przychodzą inni aniołowie, którzy rozświetlają już Wam to, te wartości, w których zostajecie opiekuńczość, miłość, szacunek, poszanowanie, również też i walkę dobra ze złem. Każdy anioł ma pewną wartość, którą, w której wy uczestniczycie. Dlatego ta medytacja będzie troszeczkę inna, ale myślę, że będzie tak samo piękna jak te wszystkie z aniołami. I ma one, ona ma bardzo duże przełożenie. Tak jak powiedziałem, kiedy robiliśmy medytację z aniołem Arielem, później, kiedy nasz kochany rodak brał udział w smutnych wydarzeniach w Berlinie, na tirze, na tej ciężarówce był napis Ariel. Jest to wszystko pokazane nam dla, jako dowód dla ludzi obudzonych, uduchowionych, że nasza praca jest widziana po tamtej stronie, że wyprzedzamy czas i tworzymy energię po to, aby zminimalizować pewne wydarzenie, które, wydarzenia, które muszą wstrząsnąć niestety tymi upartymi umysłami ludzkimi, które nie chcą się obudzić, które nie chcą zobaczyć tego, co się dzieje i niestety, które nie chcą współistnieć, współpracować po to, aby ta zmiana była szybsza.
Dlatego kolejna medytacja adekwatna do miesiąca, adekwatna do otwarcia się, adekwatna do ilości osób obudzonych po tym, jak w marcu wyszła prawda o Unii i o tym systemie. Więc teraz napełniamy się tak, aby te nowe informacje, które będą przychodzić, abyśmy umieli je posortować i aby ta wiedza żywa, która jest w naszym sercu, była dana każdemu z nas i tą wiedzą te serca otworzymy na całej naszej kochanej planecie dla wszystkich, aby wszyscy ludzie mogli korzystać ze swoich serc i korzystali z prawdy, która do nich przypłynie i aby ta prawda łączyła nas wszystkich właśnie w tej miłości, szczęściu, współistnieniu, aby nie tworzyła żadnych podziałów, abyśmy się nie dali nabierać na kolejne, kolejne kłamstwa. Ten anioł jest bardzo, bardzo pięknym aniołem, jest inny, inaczej się z nim rozmawia. Widać, że <laughs> posiada olbrzymi zakres wiedzy ze wszechświata i tą wiedzą się dzieli. Natomiast ta wiedza jest ubrana w taką prostotę, tak piękny język, jeżeli się z nim rozmawia, że tutaj nie chodzi o żadne nazwy, chodzi o czucie tego, co mówi, tego, co płynie do nas. Właśnie tym czuciem to serce odseparowuje kłamstwo od prawdy. To jest najpiękniejsze. Rozum analizuje wszystko, kalkuluje wszystko, przyjmie każde kłamstwo, każde usprawiedliwienie, aby nie widzieć prawdy. Serce, kiedy ma wibrację prawdy, jest inne, czuje, tworzy takie poczucie szczęścia, poczucie spokoju, poczucie lekkości i w tym momencie wiemy, że to, co do nas przyszło, ma wibrację prawdy. I wiele osób nie umie odróżnić prawdy od kłamstwa, tego, co się dzieje. Wiele osób jest pozamykanych w kłamstwach pełnych dogmatów, schematów, które zostały nam od dziecka narzucone. I teraz wszyscy razem uczymy się od nowa po prostu uwalniać nasze serca, uwalniać nasze rozumy z tej całej manipulacji, która jest na naszej planecie. No i <laughs> myślę, że otwarcie naszej wiedzy serca spowoduje, że naszej księgi, w której jest ta wiedza, spowoduje, że będzie nam o wiele łatwiej separować te wszystkie informacje. O to dokładnie w tym wszystkim chodzi i tutaj myślę, że nie tylko nasze serca będą otwarte, nie tylko będziecie mieli dostęp do wiedzy, która spływa ze świata duchowego, ale też i podzielimy się tym otwarciem, tą cudowną energią ze wszystkimi istotami, jakie żyją, abyśmy razem tworzyli jedność na tej planecie. I o to dokładnie chodzi w tych wszystkich medytacjach i modlitwach, aby znikły wszystkie podziały i nastał pokój, miłość, szacunek, co widać, że się realizuje powoli na tej planecie. <laughs> Może wbrew tym, którzy bardzo mocno przywarli do systemu, ale zrozumieją, że wolność, piękno, miłość, szlachetność, współistnienie to szczęście, o jakim nigdy, nigdy nie marzyli i jakiego nigdy nie zaznali, ani nie zaznaliby w tym systemie. Tak więc zapraszam wszystkich do naszej jutrzejszej medytacji. Dziękuję za ten film.